Czwarta edycja biegu Run Toruń, Zwiedzaj ze zdrowiem 2015. W tym roku oprócz biegaczy w Toruniu jesteśmy także my, a więc stoisko Stowarzyszenia Hospicjum ŚWIATŁO, promocja idei opieki paliatywno-hospicyjnej, informowanie o możliwości przekazywania 1% podatku dochodowego na rzecz naszego hospicjum. To jest nowe wydarzenie. Myślę, że już teraz stały punkt każdej corocznej edycji.
No, cel bardzo szczytny, charytatywny i proszę powiedzieć, czy wszyscy zawodnicy mają świadomość, w jakim celu biegną?
Myślę, że nie wszyscy. Wiadomo, jak to jest z takimi nowymi wydarzeniami, natomiast to jest początek i w przyszłym roku na pewno już będzie ta świadomość dużo większa, dużo bardziej powszechna. My też zaczynamy tak naprawdę wychodzić do środowiska lokalnego, więc to są małe kroczki, ale jest duże zainteresowanie tematem, dużo biegaczy mierzyło sobie poziom cukru, ciśnienia, tlenu we krwi, wielu wolontariuszy z balonami biega i informuje o tym, czym jest Hospicjum ŚWIATŁO, o tym, jak można nas wesprzeć, więc myślę, że jesteśmy po prostu na dobrej drodze.
Pani Małgosiu, czy takie imprezy i takie idee imprez ogólnodostępnych są potrzebne?
Bardzo są potrzebne. Myślę, że bardzo są potrzebne, żebyśmy też wychodzili z naszych czterech ścian, z naszych murów, żebyśmy docierali do nowych odbiorców, którzy częstokroć życie ich z tematem jakoś nie zbliżyło. Też tego nie życzymy, natomiast myślę, że warto mieć tą troskę, wrażliwość o potrzeby osób kresu życia, o osób w kryzysie choroby.
Bardzo dziękuję. Pani Małgosia Olszewska, Stowarzyszenie Hospicjum ŚWIATŁO. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Czwarta edycja Run Toruń wspomagana dla Hospicjum ŚWIATŁO.
A o tym słyszałem faktycznie, ale
Dobrze, no biegamy po zdrowie, nie tylko po zdrowie, a proszę powiedzieć, czy edycja poświęcona z intencją na rzecz potrzebujących pomaga, czy nie ma znaczenia, jak się biegnie?
to ma znaczenie, bo sami nie, to nie powinno wyglądać tak, że biegacze biegają tylko dla siebie, że rozwijają tylko dbają o własny rozwój.
Fajnie się biegnie, faktycznie z czymś, że coś więcej za tym stoi.
Polski cukier, Toruń.
Polski Cukier Toruń.
Tak jest.
Maskotka tylko jest maskotką, czy coś robi jeszcze?
Nie, maskotka jest uosobieniem męstwa, odwagi i rycerstwa w tym mieście. Jest tak zwanym czarnym kołem, które rzucamy w momencie, w którym dzieją się kłopoty.
No to super, czyli maskotka również pomaga zbierać 1% na rzecz Hospicjum ŚWIATŁO.
Oczywiście maskotka wszystkim pomaga, wystarczy napisać do mnie na Facebooku, Rycerz Piernisław, każdemu pomogę.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Chodźcie.